Bajka dla dorosłych. Dom, który słuchał szeptów. Czyta Rafał Chwaliński. Była kiedyś mała wieś na skraju lasu. Taka, o której nikt nie mówił w prognozach pogody, bo i tak miała własny klimat. Czasem tam mżyło, choć niebo było czyste. Czasem było gorąco, choć słońce dopiero się gramoliło zza drzew. Ale mieszkańcy twierdzili, że to nie pogoda się zmienia, tylko wieś się zastanawia. Właśnie tam stał dom, o którym szeptano różne rzeczy. Jedni mówili, że stary, inni, że żywy, a najstarsi twierdzili, że słucha i że potrafi odpowiedzieć. Dom był zbudowany z drewna tak ciemnego, że wyglądało, jakby ktoś w nim przechowywał po zmroku całą noc świata, a okna duże, miękkie w kształcie, zdawały się mrugać, gdy ktoś przechodził obok. Nikt nie odważył się tam zamieszkać. Do czasu, aż pewnego jesiennego wieczoru pojawiła się ona. Miała w sobie spokój kogoś, kto dużo przeszedł, i odwagę kogoś, kto nie ma już nic do stracenia. Miała też walizkę, w której zmieściłby się cały jej poprzedni świat, a dokładniej dwa swetry, notes, szczotka do włosów i zdjęcie, które zawsze nosiła w okładce książki. Nie szukała szczęścia, nie szukała nawet domu. Szukała ciszy. Tego rodzaju ciszy, która pozwala odetchnąć głębiej niż dotychczas. Kiedy przekroczyła próg, poczuła coś dziwnego. Jakby powietrze zatrzymało się na krótką chwilę. Jakby dom wziął pierwszy od dawna oddech. Spokojnie, szepnęła półgłosem. Tylko obejrzę. A dom jakby cieszył się.
Tak przynajmniej pomyślała, choć teraz sama siebie wyśmiała. Domy przecież nie mają emocji. Co najwyżej mają skrzypiące schody i krzywe framugi. Przeszła przez kuchnię, dotknęła blatu, lekko ciepłego, jakby ktoś jeszcze rano opierał na nim dłonie. Potem zajrzała do salonu, w którym wisiał duży obraz przedstawiający las o świcie. I wtedy się stało. Z sufitu spadł liść, delikatny, żółto-złoty, świeży jak te, które dopiero opadły z brzus przy drodze. Ale nad nią nie było żadnego drzewa. Dobrze, szepnęła. To jakiś znak. To w porządku? Zostaję na noc. Dom nie odpowiedział słowami, ale odpowiedział ciszą. Taką ciszą, która otula człowieka jak miękki koc. Wieczorem usiadła na kanapie, zapaliła świecę i zaczęła czytać. Po godzinie poczuła coś jeszcze dziwniejszego. Jakby ktoś usiadł obok, delikatnie, bez naruszania przestrzeni. Ale jednak obecność była wyczuwalna. Nie strasz mnie, mruknęła, choć nie zamknęła książki. I wtedy zobaczyła, w płomieniu świecy odbijały się dwa cienie. Jej i czyjś drugi, większy, rozmyty, jakby odbity w wodzie. Podniosła wzrok, nikogo nie było, ale cień pozostał. No dobrze, jeśli chcesz towarzystwa, możesz zostać. Bylebyś nie robił przeciągów, powiedziała, a kącik jej ust uniósł się lekko. I jakby właśnie na to czekał. Cień zbliżył się o milimetr. Delikatnie, bez pośpiechu. Jak ktoś, kto nie chce jej przestraszyć. Nazajutrz obudził ją zapach kawy. Kawy, której nikt nie zrobił.
A przynajmniej nikt żywy. Na kuchennym stole stała filiżanka, a jej powierzchnia parowała leniwie. To już przesada, mruknęła, choć uśmiechnęła się szerzej niż wczoraj. Gdy usiadła i wzięła pierwszy łyk, pomyślała, że choć dom jest stary, to ktoś, kto tu kiedyś mieszkał, musiał wiedzieć, że kobiecie kawy robić się nie odmawia. Nagle poczuła muśnięcie na karku, jakby powietrze chciało ją objąć. Dobrze, dobrze, szepnęła. Zostanę dłużej, ale musimy ustalić zasady. Przede wszystkim nie otwierasz okien nocą. Jasne? Deska w podłodze cicho stuknęła, jak potwierdzenie. Tak mijały dni. Dom naprawdę słuchał jej szeptów. Kiedy mówiła, że jest zimno, ogień w kominku zapalał się sam. Kiedy nie mogła zasnąć, z sufitu spadał kolejny liść, pachnący lasem. A kiedy wracała zmęczona, cień przy kominku ożywał, delikatnie, jakby czekał. Pewnego wieczoru, gdy deszcz lał jak z wiadra, a ona siedziała przy oknie z kubkiem herbaty, cień podszedł bliżej niż kiedykolwiek. Obok niej na szybie pojawiła się para, jakby ktoś oprócz niej właśnie tam stał. Ktoś, kto miał oddech, ciało, niewidoczne ręce. Kim ty właściwie jesteś? Zapytała cicho. Nie było odpowiedzi, ale dom zadrżał. Dobrze, powiedziała, możesz nie mówić, ale nie jestem tu z przypadku. I wtedy to poczuła. Dłonie, delikatne, nierealne, ciepłe. Jakby ktoś dotknął jej ramion z troską, nie pośpiechem. Brakowało ci kogoś? Szepnął cień, a ona zdumiona przestała oddychać na krótką chwilę. A tobie? Czego brakowało? Zapytała.
Cień nie odpowiedział słowami, ale zrobił coś, czego nie zapomni. Przyciągnął ją subtelnie, niemal niewyczuwalnie. Jakby każde powietrze między nimi chciało się z nich śmiać. Jakby dom pozwolił im być bliżej. I choć nie widziała jego twarzy, wiedziała jedno: nie była tu już sama. Z czasem zaczęła mówić mu więcej. O tym, dlaczego przyjechała, o tym, co ją bolało, o tym, czego w życiu zabrakło. A dom słuchał, cień też. Pewnej nocy, tej najciemniejszej w całym miesiącu, zapytała: jeśli ty jesteś domem, to ja jestem kim? Cień przesunął się tak blisko, że poczuła jego dotyk na dłoniach. Ciepły, żywy. Jesteś tą, na którą czekałem, wyszeptał. Jej serce uderzyło mocniej, a dom jakby westchnął z ulgą. Rankiem znaleziono ją śpiącą na kanapie, z książką na brzuchu. Uśmiechniętą tak spokojnie, jakby odnalazła miejsce, którego szukała przez całe życie. A dom? Na jego parapecie leżały dwa świeże liście. Bo kiedy w końcu pozwolisz komuś dotknąć swoich myśli, nawet cień potrafi stać się bliski. Pewnej nocy, tej najciemniejszej w całym miesiącu, zapytała: jeśli ty jesteś domem, to ja jestem kim? Cień przesunął się tak blisko, że poczuła jego dotyk na dłoniach. Ciepły, żywy. Jesteś tą, na którą czekałem, wyszeptał. Jej serce uderzyło mocniej, a dom jakby westchnął z ulgą. Rankiem znaleziono ją śpiącą na kanapie, z książką na brzuchu. Uśmiechniętą tak spokojnie, jakby odnalazła miejsce, którego szukała przez całe życie. A dom? Na jego parapecie leżały dwa świeże liście. Bo kiedy w końcu pozwolisz komuś dotknąć swoich myśli, nawet cień potrafi stać się bliski.